Najwyżej można to po prostu trochę przesunąć i w przerwie wam to przysunąć.
Witaj, przyjacielu.
Myślę, że nie tylko ja, wy też nie mogliście się doczekać. My tutaj już liczyliśmy dni, godziny niemal, żeby się zaczęło, żebyśmy mogli wrócić do stałych spotkań. Kochani, zaczynamy tą pierwszą część pierwszego naszego spotkania. Część to spotkanie z Pawłem Pierzchałą, jego muzyką, jego twórczością.
Dzisiejsze spotkanie z Pawłem to będzie rzeczywiście jego muzyka, ale muzyka nie zapisana w nutach, tylko taka, która tworzy się na bieżąco w jego głowie, pod jego palcami.
Ja się troszeczkę zainteresowałem właśnie pisaniem muzyki do czegoś, czyli do obrazu, do zdjęcia, do jakiejś wizualizacji. I Państwo nam mogą takie obrazy podrzucić, a my będziemy starali się ten obraz zagrać. No to kto pierwszy? Proszę bardzo.
Przestrzeń wielowymiarowa.
No wiedziałem, mówiłem, że tak będzie. Gra świateł, dźwięki bliżej nieokreślone momentami, czyli pewne malowanie jakichś obrazów, które sobie wyobrażamy dźwiękami.
Ogromną inspirację gdzieś tam czerpię z tej muzyki. Odcinam się kompletnie od świata, słyszę tylko muzykę i po prostu gdzieś tam ta kula akrylowa jest i to się liczy tylko dla mnie.
Zapraszamy na taki pokaz. Krzysiek jest iluzjonistą.
Ja nawet nie chcę podchodzić, jakby mogła pani bardzo powoli otworzyć dłonie. Cudownie budujemy napięcie. I pokazać wszystkim, że faktycznie nasze dwie piłeczki zamieniają się w dwa piękne, czerwone serduszka. Moi drodzy, dajcie raz jeszcze ogromne brawa.
Spotkanie z mistrzem, tak nazwaliśmy ten wieczór. Myślę, że tu nie ma przesady.
Zostaje to, no to jest i dobrze, i źle, bo jak coś zrobiłeś dobrze, to dobrze, że zostaje, a jak zrobiłeś źle, to lepiej, żeby tego nie puszczali po raz drugi. W teatrze wystarczy sam mit, będą mówić, że to była świetna muzyka, już tego nikt nie sprawdzi, bo jej po prostu nigdzie nie ma. A w kinie jednak jest.
Ale nie mogę powiedzieć, że najlepiej mi się pracuje z Januszem, bo już nie. Po 30 latach współpracy już zaczynamy się kłócić. No ale pewnie się nie pokłócimy, no bo to już jest... Przecież nie warto, no. Gdzie się będziemy godzić na cmentarzu? Co do sposobu powstawania jednego i drugiego, ja do końca życia będę wolał pisać dla teatru niż dla kina, chociaż kino ma fenomenalne dodatkowe plusy, przede wszystkim budżety w kinie na muzykę są zupełnie innego rodzaju niż w teatrze telewizji czy w teatrze. To nic to nie zmienia faktu, że można lubić bardziej tę miłą pracę bez popularności niż popularną pracę bez przyjemności.
Panie Jerzy, mamy małą naszą niespodziankę, którą nazwałbym upominkiem dla Pana.
I pijmy za nas, niech zapłocie szklanka, pijmy za nas, niech się pali lód. Jak złe motyle, żyjmy do poranka, żyjmy chwilą, niech się stanie cud.
Nie brukliński most, lecz przemienić w jasny nowy dzień najsmutniejszą noc. To jest dopiero coś. Dobry wieczór jeszcze raz.
Że właśnie dzięki Jerzemu mogłam spotkać się z tak wspaniałymi poetami, którzy pisali dla mnie piosenki. I zdaję sobie sprawę z tego, że pisali, bo <laughs> Jerzy pisał muzykę. Ale to też zaufanie wielkie, że chciał, żeby to się wszystko działo.
I śpiewajmy, nie zmieniając serca w blizny. To świetnie, że żyję. To świetnie, że tyję. To świetnie, że piję. Choć szczęścia mi brak.
I nieraz chciałbym, by tu była. Może to miałoby sens, jak ona śmiesznie to mleko piła, gapiąc się na mnie spod rzęs.
Tę piosenkę Jerzy napisał dla mnie.
Czan, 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 toria, zielony szczyt. Czar, czar mnie Nadchodzi świt.
Dziękujemy. Projekt.
Dziękuję.
Dziękuję. Panie Jerzy, dziękujemy, że mogliśmy ten wieczór nazwać Wieczór z Mistrzem. Dziękuję.